Siema widzowie, stworzyłem ja najbardziej zabójczą mapę w Brawl Starsie. Trzeba nie wejść w edytor map. Po prostu losowo kliknąłem, nie wiem czemu wyszło U E, no ale... No nie wiem po prostu, ale dobra. Niestety będę musiał zagrać bocikami, ale za chwilę wam pokażę, co ta mapa tutaj odwala. Jesteście zamknięci w takiej oto kratce. Tam są jeszcze jakieś kolce trujące chmury. Dzisiaj na tej mapce postaram się wygrać dwa razy. I mam pięć prób. O kurna. To nieźle. Już się uleczy. Ledwo co. Ledwo co. Ledwo co. Widzowie, ledwo co. To jeszcze coś Asha? Naprawdę jest szansa. Dobra, to jest stuprocentowy sukces. Chociaż nie. Gdzie ten bocik idzie? Już raz wygrałem. Mm. Czy to wydarzenie kciuk w górę? Zobaczymy sobie, ile ja tam tego mam. No, no. Dwa legendarne stardropy już. Pięknie. Jeszcze zostały trzy, no. Może uda nam się nawet dropnąć legendarnego. Opening tych stardropów pojawi się za jakiś czas na kanale. Tak od razu mówię. Razem zagram z jakimś innym, dynamikiem. Nie wiem, czy wiecie, ale tutaj jest na jedenastej, więc mam dynaskoka. Sposób plan jest prosty. Oddalam się od tych bijących się typów. Okej. Nie ma nikogo chyba, kto mógłby ultem rozpierniczyć ściany, chyba że szelka. Okej, oni tutaj idą, więc ja sobie tutaj rzucam. I jeszcze tutaj sobie zdobywam na szybko jakieś te. No i pięknie go tutaj udało się. Nie, bo on też może ostrzeliwać. Pięknie, pięknie. Pierwsze dwie rundy chyba. No, no jest zabójczą mapką. Jeśli wybierzemy sobie złego typa, to jest. To teraz spróbuję zagrać, nie wiem kim to zagrać. No, przeważnie jak ginąłem, ale teraz akurat mam jakiegoś farcika. Więc nie wiem, a kogo by tu... Coś tam było, nieważne. Jeśli wybierzemy na przykład takiego bo, to nie wiem, czy to się dla mnie dobrze skończy. Nie, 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 nie. Wszystkie starcie. O nie, nie, nie.
Nie! Nie! Tak się kończy granie z typem. Jeszcze zagram sobie do rundkę Edgusiem dla równowagi. Edgar uważa, że nikt go nie rozumie. Zwłaszcza kamperów nikt nie rozumie. Jeszcze weźmiemy z jakiegoś innego. O tego. Dobra, ja już przestanę. Teraz taktyka jest prosta. Nie ma Jackie, nie ma Jackie. Są to w sumie w większości słabiaczki, chociaż nie wiem, czy Jess mnie nie zabuduje. Aha, i zamordowała mnie Penny. No, może... Mm. To to by było, widzę, na tyle.